Proszę bardzo, pan prezes, przewodniczący Rady Nadzorczej, tak? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Szanowni Państwo, ja pozwoliłem sobie poprosić o głos w związku z tematem, przede wszystkim z tematem konkursu na prezesa zarządu, który wywołał tyle, czy nadal jeszcze wywołuje
Mikrofon, prosimy bliżej, bo nie słychać. O.
tyle emocji we Wronkach. Tak? Czyli wcześniej mnie nie było słychać dobrze. Szanowni Państwo, jeszcze raz się przedstawię. Tymoteusz Płonka, jestem przewodniczącym Rady Nadzorczej Przedsiębiorstwa Komunalnego. Z zawodu jestem radcą prawnym. Przewodniczę Radzie Nadzorczej, która liczy 5 osób, w tym 3 radców prawnych, 2 przedstawicieli pracowników. Więc, Szanowni Państwo, w związku z sytuacją, która powstała, czyli w związku z rezygnacją pana prezesa Rafała Zimny ze stanowiska, Rada Nadzorcza i właściciel spółki, czyli pan burmistrz reprezentujący gminę Wronki, no stanęli przed zadaniem wyłonienia nowego prezesa zarządu. Nie wiem, czy to dla wszystkich Państwa jest oczywiste, ale przepisy obowiązujące nie obligują spółki, aby przeprowadzała konkurs na takie stanowisko. Wiele spółek komunalnych, proszę Państwa, w Polsce powołuje zarządy, członków zarządu na podstawie arbitralnych decyzji. Tym niemniej, proszę Państwa, do tej pory w spółce, w przedsiębiorstwie komunalnym funkcjonowała taka tradycja, można tak powiedzieć, że konkursy były organizowane. Niekoniecznie te konkursy były sformalizowane. Ja się zapoznałem z procedurą konkursową, która kilka lat temu była przeprowadzona w spółce. Była ona znacznie bardziej odformalizowana od tej procedury, którą w tym roku zastosowaliśmy. I tutaj, jeśli chodzi o samą procedurę konkursu zmierzającą do wyłonienia prezesa, nie ukrywam, że posługiwaliśmy się, zrobiliśmy przegląd różnych procedur konkursowych funkcjonujących w kraju w zakresie spółek komunalnych, ponieważ jest to materia regulowana autonomicznie przez każdy z tych podmiotów. Nie ma odgórnie narzuconych norm prawnych, które by wskazywały, w jaki sposób uregulować tę procedurę. Jedyne, do czego spółki komunalne są zobowiązane, to do przestrzegania przepisów bezwzględnie obowiązujących, a tutaj, proszę Państwa, mamy jeszcze dodatkowo wymogi prawne tego rodzaju, że od 2016 roku nasza ustawa o gospodarce komunalnej, która reguluje materię Między innymi funkcjonowania spółek komunalnych, odsyła jeszcze do ustawy o zasadach zarządzania mieniem państwowym. To jest taka ustawa, która zastąpiła dawną ustawę komercjalizacji i prywatyzacji. Ja muszę się pilnować, żeby tutaj za bardzo nie odpływać w prawnicze dywagacje. Tym niemniej mamy tam katalog wymogów, proszę Państwa, które musi spełnić członek organu zarządzającego spółki. I taki katalog wymogów musiała też przyjąć nasza spółka. Zresztą 2 lata temu, kiedy pan prezes ówczesny Rafał Zimny przechodził na kontrakt menadżerski, też była to sytuacja narzucona przez ustawę, również taki katalog wymogów był przez spółkę przyjęty. Było to w zasadzie powielenie wymogów ustawowych. I teraz wracając do kwestii konkursowej. Proszę Państwa, no, zastanawialiśmy się, w jaki sposób ten konkurs ułożyć, aby stworzyć sobie procedurę z jednej strony no przede wszystkim efektywną, tak? Efektywną, czyli taka, którą pozwoli nam rzeczywiście wybrać najlepszą osobę na to stanowisko w sytuacji, która miała miejsce, a z drugiej strony pozostawiającej też pewne ramy elastyczności, bo nie ukrywam, że ja osobiście dokonałem przeglądu wielu postępowań konkursowych w kraju i każda z tych procedur konkursowych, proszę Państwa, zawierała pewne normy dające sporą dozę swobody w tych konkursach. Między innymi zapisy mówiące o tym, że konkurs może być w każdej chwili odwołany, nawet bez podania przyczyny, że nawet wygranie konkursu nie daje roszczenia takiemu kandydatowi o to, żeby był powołany i kilka innych takich spraw, które Radzie Nadzorczej pozwolą efektywnie podejść do tego, co się stało. I mieliśmy finalnie, proszę Państwa, w końcowej fazie tego postępowania dwóch kandydatów. Obecnego tutaj pana dyrektora technicznego, pana Macieja Pospiesznego i obecnego już w tej chwili prezesa, pana Andrzeja Strażyńskiego. I co się okazało? W toku postępowań konkursowych padło ze strony poszczególnych członków Rady Nadzorczej ileś zastrzeżeń co do poszczególnych kandydatów. Postanowiliśmy wspólnie kolegialnie, bo ja cały czas to podkreślam, proszę Państwa, każda z tych decyzji podjęta w zakresie konkursu była decyzją kolegialną, podejmowaną bądź wszystkimi głosami członków Rady Nadzorczej, bądź większością tych głosów. Tak? Postanowiliśmy, że wszystkie te wątpliwości spiszemy, że dokonamy oceny zarówno opisowej, jak i oceny punktowej, bo ocena punktowa również była przewidziana w regulaminie. I finalnie regulamin przewidywał, że swoją opinię przed wyborem kandydata wyrazi pan burmistrz jako przedstawiciel Gminy Wronki. Okazało się, że po tym głosowaniu punktowym, które oceniało pewną sferę kompetencji, kwalifikacji członka Rady Nadzorczej, no powstało dosyć duże tutaj duże wątpliwości. Mieliśmy sygnały, że opinia publiczna stawia różne pytania. W związku z tym zwołaliśmy konferencję prasową, na której byli obecni przedstawiciele kilku mediów, zresztą tutaj większość z Państwa przedstawicieli mediów jest dzisiaj obecnych na sali. Ta konferencja trwała, proszę Państwa, półtorej godziny. Wydaje się, że przedstawiciele mediów mogli zadać wszystkie pytania, które chcieli zadać. Pojawiła się jedna istotna sprawa, znaczy pojawiła się w sensie opinii publicznej została zakomunikowana, mianowicie problem z działalnością gospodarczą pana Macieja Pospiesznego, który to problem jest istotnym problemem prawnym, dlatego że artykuł 4 ustawy antykorupcyjnej mówi o tym, że członek zarządu spółki, czyli prezes zarządu, nie może prowadzić działalności gospodarczej ani być pełnomocnikiem i kilka takich podobnych zakazów wprowadza w tej ustawie. W związku z tym zmierzyliśmy się z tym problemem i zapytaliśmy kandydata, w jaki sposób chce sobie z tym poradzić. Tym bardziej, że, proszę Państwa, jeszcze ta ustawa, o której wcześniej powiedziałem, mówi o tym, że na prezesa spółki komunalnej nie może być powołana osoba, której zarobkowa działalność rodzi konflikt interesów z działalnością spółki. I po uzyskanych odpowiedziach doszliśmy do wniosku, że ten problem nie został wyeliminowany. Nie chciałbym tutaj nadwyrężać, proszę Państwa czasu. Jeśli byłaby taka potrzeba, to również mógłbym dalszych udzielić odpowiedzi. Tym niemniej przez mediom te sprawy zostały zakomunikowane, ale niestety z przykrością muszę powiedzieć, proszę Państwa, że w przekazie medialnym, który został udostępniony, ta sprawa się w ogóle nie pojawiła w pierwszej kolejności. Z relacji z tej konferencji w zasadzie zdawkowo zostało to potraktowane. Natomiast później pojawiły się opinie, które w zasadzie bagatelizowały ten problem, z którym Rada Nadzorcza musiała się zmierzyć. I finalnie, gdyby Rada Nadzorcza zdecydowała się spośród tych dwóch kandydatów wybrać pana Macieja Pospiesznego, to musiałaby wziąć na siebie spore ryzyko co do aspektów prawnych rozwiązania tego problemu działalności gospodarczej, jego zakończenia i sposobu jego zakończenia. I stąd, proszę Państwa, taka, a nie inna decyzja Rady Nadzorczej co do finalnie osoby pana prezesa, która została tu z tego, co od pana burmistrza wiem, już Państwu przedstawiona. Zresztą na tej konferencji prasowej też była przedstawiona. Myślę, że pan prezes Andrzej Strażyński ma niekwestionowane kompetencje, funkcjonuje w samorządzie od przysłowiowego zawsze, tak, czyli od początku jego właściwie istnienia w Polsce, od wczesnych lat 90. Ma szerokie doświadczenie, nie jest tu czas i miejsce, żebym teraz to przedstawiał.
I taka, a nie inna decyzja, proszę Państwa, została podjęta na bazie wszystkich uwarunkowań, które Rada Nadzorcza musiała wziąć pod uwagę. Również była kwestia zarobków, co zapewne część z Państwa już o tym wie. Były istotne różnice co do oczekiwań finansowych poszczególnych kandydatów. No, jest to zawsze trudna materia, tak? Tak powiem, ile właściwie powinien zarabiać prezes zarządu takiej spółki komunalnej w mieście jak Wronki. Ustawodawca przewidział pewne widełki dla takiej wielkości spółki jak ta. To są widełki pomiędzy 3 a pięciokrotnością tak zwanego wskaźnika, czyli przeciętnego wynagrodzenia w sektorze przedsiębiorstw. Więc mówimy o przedziale cenowym od, przepraszam, nie cenowym, tylko przedziale wynagrodzeń od mniej więcej 13 tysięcy do 22 tysięcy. Tak, taki przedział ustawodawca przewidział. Są jeszcze pewne czynniki w ustawie, które można wziąć pod uwagę, obniżające, podwyższające. No ale mogę powiedzieć, że w tych widełkach były istotne różnice w oczekiwaniach kandydatów, ale ten argument oczywiście, proszę Państwa, nie był bagatelny, ale zapewne nie byłby aż tak istotny. Być może byśmy mogli poszukać tutaj pola kompromisu, gdyby nie ta pierwotna sprawa, czyli sprawa działalności gospodarczej, którą, no, jeszcze raz to powtórzę, z przykrością stwierdzam, że opinia publiczna nie dowiedziała się, jak istotny problem prawny tutaj występuje w tym zakresie, bo nawet sposoby, które pan Maciej Pospieszny proponował, niestety nie były sposobami, które dawały pewność i dawały całkowite pole do eliminacji konfliktu interesów i do wyeliminowania tego problemu, a to jest, proszę Państwa, mienie publiczne i to jest też odpowiedzialność nasza osobista jako członków Rady Nadzorczej. Jeszcze raz podkreślam, że kolegialnie większością głosów członkowie Rady Nadzorczej doszli do wniosku, że takiego ryzyka ze względu na interes spółki nie chcą podjąć. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu.